Nickelodeon wróci już za chwilę. A teraz autopromocja.
W szkole Jamesa Polka zaczyna się nowy semestr, a to oznacza nowe zajęcia, nowych uczniów.
Super!
A także nowego Kukiego.
Oraz całkiem nową listę zadań do wykonania.
Być super, mówić super, zyskać szacun, umawiać się z łaskami.
Kradzieże pieniędzy na lunch, gnębienie w łazience, pocałować Suzy Grabgrass.
Hej!
Tutaj potrzebny jest szkolny poradnik przetrwania. Nowe odcinki już od poniedziałku o 19:40 na Nickelodeon. To była autopromocja. A już za chwilę reklama.
Masz dosyć wycierania naczyń? Z płynem nabłyszczającym i wspomagającym wysychanie naczyń Finish oraz zmywarką Bosch z funkcją suszenie ekstra. Twoje naczynia będą jeszcze bardziej suche i błyszczące. Teraz ściereczka do naczyń przyda się do czegoś innego. Zostaw suszenie naczyń ekspertom. Weź udział w konkursie. Kup dowolną zmywarkę Bosch, odbierz płyn nabłyszczający Finish gratis i wygraj zwrot kosztów zakupu swojej nowej zmywarki. Bosch rekomenduje Finish.
Nowe samochodziki Hot Wheels wystartowały. Szykuje się totalny odjazd. Jak szybko się ścigasz? Jak wysoko możesz polecieć? Potrafisz się przebić przez totalny karambol? Co miesiąc nowe modele. Masz już swoją kolekcję? Kupując 5 samochodzików możesz wygrać złote auto. Masz też szansę podwoić swoją kolekcję.
To była reklama. A już za chwilę Nickelodeon. Nickelodeon wróci już za chwilę. A teraz autopromocja.
Wyczaruj coś na maksa nieodpowiedniego, ale super fajnego.
Już się robi!
Tak!
Co powiecie na kosmiczną przygodę?
Ale jazda!
Super rozrywkę!
Niech oni się dobrze bawią!
I mnóstwo śmiechu! To wszystko, a nawet więcej zobaczycie w nowych odcinkach Wróżków Chrzestnych. Wróżkowie Chrzestni, nowe odcinki od poniedziałku do piątku o 17:25 na Nickelodeon. To była autopromocja. A już za chwilę reklama.
Z nowym numerem magazynu Lego Elves Prezent. Bar z napojami pana Dziarskiego. W środku komiks, plakaty i konkurs. Magazyn Lego Elves ze sprytną wiewiórką w kioskach.
Uwaga! Nowy konkurs! Barbie Mistrzynie Kodowania. Zapraszamy uczniów z klas 1-3. Stwórzcie zespół i pod opieką nauczyciela przygotujcie animację lub grę ilustrującą hasło Możesz być kim chcesz w bezpłatnym programie Scratch. Pracę zapiszcie na platformie programu, a link do niej wklejcie do formularza zgłoszeniowego. Instrukcję, jak pobrać i obsługiwać Scratch, znajdziecie na stronie konkursowej. Możecie wygrać nagrody dla siebie i swojej szkoły, urządzenia wielofunkcyjne i tablety, dzięki którym nauka będzie czystą przyjemnością. Na zgłoszenia czekamy do 12 kwietnia.
Szukam hardkorowej sofy.
Hardkorowej sochy.
Teraz w salonach Agata 10% rabatu i 10 rat 0% bez dodatkowych kosztów. Tylko do 9 kwietnia. Teraz stół i krzesła w super cenach.
To była reklama. A już za chwilę wrócimy do Nickelodeon.